Proszę Państwa, już niedługo ten ogień, ogień nie tylko w sercach, ale także na patelni. Zapraszamy Państwa na stoisko Wybieram Polskie Eko. Tutaj na antresoli, na górze zawsze coś się dzieje. Live cooking, pokazy kulinarne, szaleństwo, ekstaza i paranoja. Tutaj cały czas Krzysiek Skiba, także witam Państwa serdecznie po raz kolejny. Andrzejku, powiedz, co robimy. To jest sos będziemy robić, tak?
Robimy sos do polędwiczki z marynowanego zielonego pieprzu, która jest w piecu i niebawem będzie serwowana.
To jest ulubione nasze słowo, czyli będzie serwowana. Myślę, że gdzieś mniej więcej za 10 minut warto tutaj być z nami, gdyż będzie ten moment, na który niektórzy czekają już od 45 roku, a niektórzy nawet od bitwy pod Grunwaldem.
Witam Państwa w Bielsku Białej na siódmych targach Ekopolska 2019. Z nami jest pan Krzysztof Skiba, wybitny artysta.
Wybitny artysta scen polskich, który przybył tutaj nie przypadkiem, proszę Państwa, bo jestem na stoisku Wybieram Polskie Eko i robimy tutaj live cooking, czyli takie gotowanie na żywo, gotowanie, które trochę przypomina spektakl. Mamy wspaniałych kucharzy, wspaniałych znawców polskiej kuchni i gotujemy ekologicznie. My przygotowujemy potrawy na bazie polskich produktów, na bazie dobrych, zdrowych polskich produktów. Dosłownie tu przed chwilą były dzikie tłumy, bo zrobiliśmy wspólnie z kucharzami polędwiczkę z kaszą, z grzybkami i z słoninką.
Jak pani ocenia dzisiejszą kwaśnicę?
Fenomenalne doznania smakowe. Z pewnością połączenie kwaśnego smaku ze smakiem słodkiej, wędzonej śliwki to naprawdę doznanie, którego jeszcze nie miałam okazji skosztować. A jestem góralką, więc naprawdę po raz pierwszy jadłam tak wyśmienitą kwaśnicę.